Just wondering, sir, if you thought about perhaps...
Dobra, wsiadamy.
Ready to go? Just give the signal.
Dobra, jedziemy. Ruszajmy więc. Zaczynamy pierwszą misję.
It'll be a rough trip. Used to be to go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. The City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. Man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes, like that Granny Rags. They say she's nuts. Don't know which is worse. Just take your pick.
Dobra. Tutaj żarcie. Dziennik, co mamy zrobić. Dobra. Zrobimy tak, że najpierw zajmiemy się rzeczami pobocznymi, takimi jak zadania.
Let's go. But easy, damn it. Keep him in the boat. Canal's got enough shit as it is.
Zajmiemy się znajdowaniem run, amuletów, dopiero potem zabawimy się w
Hey! What is it?
I think that last one was moving.
robienie questa
What?
Yeah, the little one.
głównego.
Not possible.
Dobra, go schowamy.
I inspected it myself. Keep working.
Niech tam sobie leży.
Well, he ain't moving no more.
Tutaj jest typka. Ona nic nie robi. Możemy ją tak uciszyć.
Good. Keep them coming.
Tam jest gościu.
Attention Dunwall citizens.
Gdzieś tu były.
Following direct contact with an infected or weeping individual, you are required to remain in isolation for 2 continuous days.
No. Dobra.
If signs of infection occur, report for transport to the flooded district.
Tutaj mamy gościa. Mamy drugiego. To są zwykli ludzie, lepiej ich zostawić. A skupić się na żołnierzach, ale to zaraz. Mamy tutaj babcię Łach, która daje nam fajne questy i itemki za nie.
Garbage, garbage, garbage.
Dobra, wyciągniemy sobie serduszko. Amulety mamy. Wszędzie mamy amulety, mamy. Tam mamy amulet, tam mamy serce, tam mamy amulet, tutaj mamy serce na dole. Pójdziemy zebrać serduszko. Przy okazji porozmawiać z babunią.
Oh no, that's not a nice thing. Just garbage.
Dobra, zaraz tam pójdziemy.
Garbage, garbage, garbage.
Najpierw weźmy sobie zadanie.
Dear? Is that you, my dear husband?
Ma nas za męża.
<sighs> My eyes aren't what they used to be. Have you seen my little birdies? Ah, oh, the dear things must be starving without their granny. Here, birdies.
Mówi o ptaszynach swoich, a ma na myśli dokładnie szczury.
Here. Oh, my, my, my. I think I have gentlemen callers again, but not the way I used to, not the nice ones. I hear them, and they're not very polite ones either. Granny Rags, Granny Rags, let us in. Ah, well, they'll go away again if they know what's good for them. But what a bother. Here's the key to the front door, love. You'll see to those ruffians, won't you?
Dobra, mamy za zadanie uratować ją od adoratorów nieprzyjemnych. Znaleźliśmy runę.
Be careful, Corvo. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name or even the name of her family, but an emperor begged for her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting. Then she made a different choice. You're on your way to face the High Overseer, the leader of a great cult dedicated to loathing me. What will you do, I wonder?
Dobra. Wizjoner przyszedł do nas. Zobaczymy. Oni tutaj polecam pójść naokoło.
I told you the knives go on the left. They've always gone on the left.
Pójść sobie tutaj. Sobie weźmiemy trochę przykucniemy.
Let us in, Granny.
Weźmy sobie kuszę z boltami usypiającymi.
I bet she can't even hear us. Well, okay, here you are. Come on.
O kurczę.
I'll stick you.
Co ja zrobiłem w ogóle? To był fail totalny.
Let's get on with it, rat face.
It's just a matter of time, buddy. Are you asleep?
On
Get up.
nas szuka. Niestety.
Someone's about to get shanked.
Ale my go uśpimy, nie będę się z nimi bawił.
All the others got the sickness.
Dobra. I tyle.
I think the little birdies are sad today. Oh, my dear, I knew you'd help me with those ill-mannered boys. My brave man. Listen, Granny has a birthday present for you.
Mówię, sorry, pojebały mi się klawisze.
I got it from the outsider, and now I'm giving it to you. Go on. It's upstairs. On the vanity. I think you'll cut a nice figure with it. Remember how we used to dance? Our parties were even grander than those at the Boyle Manor. Everyone wanted to come.
Mówię, jeszcze raz sorry za to, że nie wyszła mi akcja. Otóż trochę jebią mi się klawisze lewy, prawy przycisk myszy.
I told you the knives go on.
No cóż. Troszkę denerwujące to jest. Nieprzyzwyczajony jestem, zawsze na padzie grałem. A pad mi się ostatnio zdupił. Dobra, mamy runę.
I hope you like the little gift I got for you. It's the least I could do for turning those louts away. I can't bear these Bottle Street children. Ruffians, every last one of them, rotten apples. And that slackjaw is the worst of the lot. You know what I just thought of? You could do something else for me. Another little favor. And I'd give you another present. Another lovely rune carved from the bones of a dead whale. Do you remember my doctor, dear? Dr. Galvani? Now there was a clever man. He's got all sorts of nasty rat guts and disease in his laboratory. Wouldn't it be a shame if some of that mess found its way into the Bottle Street Gang's elixir still? That'd teach 'em. See to it, dear. I'll find you another present just like the first. Galvani lives on Clavering Boulevard, or at least he used to. Those were the days. Now run off. My baby birdies are hungry. So precious.
Dobra, dostaliśmy zadanie udać się do domu jakiegoś lekarza i zdobyć od niego
They're shy. You'll have to go or they won't.
jakieś wnętrzności szczurów, żeby pójść potem do gangu i odzyskać, znaczy zarazić gangowe destylarnie.
Rats crawling all over.
Dobra. Weźmy sobie wzrok. Mamy to eliksiry, pożywienie jakieś, o. Bardzo fajne, przydatne. Dobra, weźmy co tylko możemy. Nie wiem, po co idę na wzroku, ale serce mi się bardziej przyda, okej. Żebym wiedział, gdzie są wszystkie rzeczy. Tutaj goście się biją, dobijają do drzwi. Tutaj gdzieś był amulet. W środku jest amulet, dobra. Pójdę tędy. Go sobie uduszę.
Anyone there?
Ja sobie przejdę obok. Tego też uduszę.
I'm trapped!
Dobra, ograbimy sobie go. Dobra.
Hey!
No, okej.
I owe you, brother. I won't ask about the mask. I wouldn't want my face seen either, pulling a stunt like that. You know what? I'll return the favor. Come by Griff's shop. That's my business. Well, it was at one time, but now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. Maybe someday the plague will blow over and everything will go back to normal. But until then, it's scavenging for me.
Dobra, znaleźliśmy gościa sklepikarza, który ma dla nas przede wszystkim bardzo przydatne formuły na ulepszenia do broni i nie tylko, ogólnie na ulepszenia naszego ekwipunku. Tutaj mamy pierwszą runę. No, ogólnie spotkałem się z taką rzeczą, że przeszedłem tą grę, w sumie parę razy w nią grałem i powiem, że są one losowe. Za każdym razem jak się gra, znajdujemy inne runy. Nie znajdziemy w tym miejscu tej samej runy zawsze, tylko zawsze inną. A weźmy sobie ją, załóżmy, tylko to kurwa... O, dobra. Weźmy sobie... O, moce mamy dwie runy, możemy sobie moce ulepszyć. Ulepszymy sobie wzrok. Przyda się naprawdę. Dobra, na dwa. Dwa? Tak, dwa. Kościany amulet. Woda życia. A co nadaje? Picie z fontan odnawia niewielką ilość zdrowia. Przydatne. Na początek na pewno.
Ale nie to nam jest teraz potrzebne. Musimy iść do gościa. Porozmawiajmy z nim.
Want to look at some of the things I found? Good prices, I swear.
Dobra, pokaż, co uzbierałeś. Weźmy. I on ma tutaj schematy. Mamy 461 monet. Ja wezmę plan wzmocnienia soczewek, bardzo się przyda. Jak i receptura sokołowa, coś tam też zwiększa. Bardzo przydatne rzeczy. Bełtów i pocisków nie będę brał. No dobra, to co jest potrzebne mi to już wziąłem, tutaj nie wejdę. Zamknięte. Moment. Teraz weźmy sobie wzrok. Wzrok sprawia teraz na drugim poziomie, że widzimy te rzeczy, które możemy zebrać, jedzenie, jakieś przedmioty przydatne. Dobra, serduszko. Co my tu mamy? Przy serduszku. Tam mamy amulet, a tam, nasze serca, tam mamy amulet. Dobra, musimy się dostać do amuletu. Dobra, będę się streszczał. Dobra. Na razie to jest spokój, potencjalnie rzecz biorąc. Nic tu nie ma. Tu mamy żołnierza. I teraz tak. Fajnie by było, żeby nie działało to zrobić dokładnie w ten oto sposób. On tutaj sobie idzie. Pięknie. Ja sobie polecę tam.
Better them.
Muszę sobie pod hotkeyem ustawić, bo... Dobra.
At least some of them had money.
Mamy ziomków. Dwóch.
1, 2, 3.
Tu mamy coś? Mamy strzałki usypiające dwie, dobra. Zrobię to w ten sposób, że ktoś się skapnął, że tu jestem. Niedobrze. O kurde.
I know you're here.
Dobra, dwóch nie żyje. Weźmy sobie teraz
I'll find you.
teleporta sobie wezmę. Ja go weźmiemy sobie tak.
I'll find you, you hagfish.
Dobra, tutaj nikogo nie ma.
I know you're somewhere around here.
Możemy sobie przeszukać niektórych. Dobra. I przede wszystkim musimy teraz dojść tutaj.
You got lucky.
Pyk. I mamy parę rzeczy. Amulet mamy kolejny, pożywienie. W sumie to by było na tyle. Możemy też iść dołem oczywiście, jeżeli nam pasuje. Kurczę, o. Dobra. O kurde. Źle to zrobiłem. Trochę. Dobra. I po kłopocie. O, tu jest jakieś pożywienie zostawiłem. Dobra. Tutaj nikogo na razie nie ma. Tutaj mamy mapę miasta. Jakbyśmy chcieli, gdzie jesteśmy w ogóle. To na razie tyle z tej części. O, eliksir.
Attention, Dunwall citizens.
Tam jest gościu.
This is a special announcement from our Honorable Lord Regent.
Weźmiemy.
This is the Lord Regent speaking. It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended
I don't need shit from you.
Musimy się udać do biura.
through the month of Harvest and potentially beyond. In addition, in this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state.
O, zielsko. Dobra. I wejść do środka.